Maja, ja ci muszę serdecznie pogratulować obronienia dyplomu. To było dawno temu, ale my się nie widzieliśmy.
Dziękuję.
Gratuluję, jesteś dyplomowanym producentem filmowym. Co ty zamierzasz z tym zrobić? Jakie ty masz plany? Będzie film?
Wiesz co, no wiadomo, że jeżeli skończyłam taką szkołę, to moje plany głównie będą związane z filmem. Nie bez powodu to się dzieje. Nie robię sobie tego tak, żeby sobie zrobić kolejną rzecz. Natomiast oczywiście jak najbardziej będzie to związane z realizacją projektów. Mam nadzieję, że stanę na wysokości zadania, ponieważ funkcja tak naprawdę producenta filmowego jest funkcją bardzo mocno odpowiedzialną, ale muszę powiedzieć, że bardzo też kręcącą i mnie się to wpisało w ramy tego, co chcę robić dziś. Wiedzę, którą zdobyłam w szkole filmowej, powiem szczerze, dokładnie to, co sobie wyobrażałam i to, co chciałam wiedzieć, dostałam. Myślę, że to jest bezcenne. I teraz no, kwestia realizacji i wdrażania tego w życie. Ja myślę, że wiesz, no, w showbiznesie już tyle lat byłam, teraz chcę być od tej drugiej strony. Chciałabym robić takie konstruktywne projekty z wartościami, które coś sobą będą przedstawiać. No, mam nadzieję, że będę miło zaskakiwać, natomiast długa, długa droga przede mną, ale chciałabym, żeby to na pewno dało też taki feedback, ponieważ chciałabym, żeby aktorzy, ludzi, którzy będę zatrudniała w swoich produkcjach, byli to młodzi, fajni, utalentowani ludzie, którzy też nie dostali takiej szansy, jak ja kiedyś tej szansy nie dostałam i ja zamierzam po prostu bardzo tak patrzeć na to swoim sercem, swoją intuicją. Nie mówię tutaj też o znanych twarzach, bo te twarze już dostały swoją szansę, realizują swoje marzenia i myślę, że chodzi tutaj o to, żeby też wspierać właśnie młode talenty.
A jaki gatunek filmowy chciałabyś realizować? Bo na pewno jest tak, że wiesz, że jeden się bardziej lubi, drugi mniej. Który cię najbardziej kręci gatunek filmowy?
Wiesz co, powiem tak, w tej chwili najważniejszą rzeczą, tak jak powiedziałam, są wartości, więc to są filmy, które coś sobą reprezentują, wnoszą jakąś refleksję.
Mhm.
Filmy, które opierają się na historiach, prawdziwych historiach. Uważam, że ten gatunek filmu, który mówi o prawdzie związanej z życiem człowieka, jest mi bardzo bliski, mojemu sercu. Na pewno jakieś wątki komediowe z pewnością, ale głównie takie filmy, które będą dawały człowiekowi refleksję na temat życia, na temat zmian w tym życiu. I myślę, że głównie chodzi po prostu o to, żeby człowiek, który będzie to oglądał, coś wziął dla siebie. Dzisiaj jest tak, że zobacz, wszyscy A ludzie, jesteśmy sobie tutaj, ale tak naprawdę gdzieś jesteśmy w tym świecie zagubieni. Nie mamy fundamentów, takich prawdziwych fundamentów. Wszystko po prostu to jest taki piasek. Ludzie się pogubili w tym wszystkim i oni szukają jakichś autorytetów, jakiejś mobilizacji, kogoś, kto sprawi, że rzeczywiście nagle jakiś bodziec nastąpi, co spowoduje, że ten człowiek będzie mógł się zmieniać.
Prosimy zajmować miejsca, już za chwileczkę zaczynamy.
I myślę,
A czyją biografię chciałabyś zrobić, jakbyś mogła?
wiesz co, nie ciągnij mnie za język, dobra?
No ale takie wymarzone, takie wymarzone.
<laughs> Nie wyprzedzaj faktów, nie wyprzedzaj faktów.
A swoją na przykład?
Nie wyprzedzaj faktów. Wiesz co, swoją na ten moment nie myślałam o tym w ogóle.
A która aktorka twoim zdaniem jest najlepsza? No bo ty będziesz też zajmowała się zatrudnianiem, porozmawiajmy o tych znanych twarzach.
Wiesz co, nie ma najlepsza czy nie najlepsza.
A taka, która do ciebie przemawia.
Generalnie ja powiem ci szczerze tak, jest dużo wspaniałych, utalentowanych aktorek. Ja tutaj jakby nie będę generalizować teraz, która jest lepsza, która jest najlepsza. Głównie mnie zależy na tym, żeby przede wszystkim dawać szansę, tak jak powiedziałam, młodym ludziom i tych ludzi faworyzować w przyszłości.
Mhm. Okej, czyli może ja się załapię do ciebie do filmu.
Ależ proszę bardzo, kochany, dlaczego nie? Piękna twarz, dobra aparycja, świetny bajer, dobry bajer, pół sukcesu.
Nie, nie. <clears throat> Jezus, głos trochę zawodzi, ale popracuję do tego momentu.
W końcu.
Przechodząc do ostatniego tematu, taki, który do ciebie najczęściej powraca, chciałbym z tobą porozmawiać <laughs> o Big Brotherze, ale nie o twojej sytuacji, tylko o wynagrodzeniu, bo te umowy już się skończyły. Czy ty dużo tam zarobiłaś?
Wiesz co, ja ci powiem tak, kochany, jeżeli chcesz wystąpić w moim filmie, nigdy więcej nie zadawaj tego pytania.
Mm?
<laughs>
A, okej. A myślisz, że relacje też będą miały jakiś wpływ na castingowanie?
Absolutnie nie. Ja myślę, że głównie się obronią talenty i ludzie, którzy sobą coś przedstawiają, żeby być, funkcjonować, realizować siebie, trzeba mieć to coś.
Mhm.
I ja myślę, że jeżeli ma się to coś w sobie, to coś to nie jest to na zewnątrz, to nie jest sława, to nie są pieniądze, to coś to jest w tobie, po prostu w tobie, to prawda, która przez ciebie przemawia, to dobro, które przez ciebie przemawia, ta miłość, którą dajesz i dostajesz potem, bo wszystko tak naprawdę krąży w powietrzu, to jest nasza energia i to, co dostaniesz, to też odbierzesz i odwrotnie, jeżeli dasz coś, to też to dostaniesz, nie oczekując oczywiście na to, to samo do ciebie przyjdzie.
Mhm.
Natomiast ja myślę, że największa siła w człowieku to jest ta siła, którą mamy w sobie, tą prawdę, którą mamy w sobie i to jest najważniejsze dzisiaj. Mnie interesuje człowiek, mnie interesuje to, co on myśli, co on czuje.
Mhm.
Nie interesuje mnie po prostu to, ile kto ma i po co i dlaczego. Tylko najważniejsze jest dla mnie to, co w twoim sercu się dzieje.
To teraz mam ostatnie pytanie, takie filozoficzne. Czy twoim zdaniem będzie ci trochę ciężej na tym rynku?
Wiesz co, nie.
Że wiesz, że ludzie będą musieli się do ciebie przekonać, bo mogą znać jakieś tam twoje stare poczynania.
Ale ja nie, słuchaj, nie sądzę.
Bo ja wiem, jacy są ludzie, nie? I tak jakby chcę z tobą przedyskutować to, nie?
Ale wiesz co, to właśnie błąd jeden błąd.
Mhm.
Nie patrz na ludzi, absolutnie nie patrz na ludzi.
No ale będziesz od kogoś tam zależna.
Wiesz co, no Ja powiem tobie, dzisiaj jest tak, że wchodzę na swoich zasadach. No to producent decyduje o tym, co chce zrobić, z kim chce zrobić i jak chce zrobić. Po to zostaje się producentem.
No ale fundusze skądś trzeba brać. Będziesz sama finansowała te filmy?
Wiesz co, no na pewno w części, w której powinnam finansować jako producent, jak najbardziej, to się dzieje. Oczywiście zależna od ludzi. W takiej kwestii, co ja sobą będę prezentować, co będę pokazywać.
Mhm.
I tak naprawdę wydaje mi się, że to nie zależy od tego, od mojej osoby, tylko od tego, co ja chciała będę przekazać. Także myślę, że ten temat, o którym my mówimy, jest mi w tej chwili zupełnie obcy.
Mhm.
Ja w ogóle się tego nie boję, wiesz. No, najważniejsze, tak jak ci powiedziałam,
Ale super, nie ma co się bać. A kto jest twoim autorytetem producenckim?
wiesz co, nie mam. Autorytet to jest jeden u mnie, Bóg.
Mhm.
I to jest mój największy autorytet. Żaden inny mnie nie interesuje.
Super, dziękuję ci bardzo za rozmowę, trzymam kciuki, no i czekamy na premierę. Kiedy możemy się spodziewać? Myślisz, że to bliżej niż dalej?
Cierpliwi będą wynagrodzeni. Dziękujemy.
<laughs> Dziękuję bardzo.